Cześć, z tej strony Mateusz, a to jest kanał o rowerach, podróżach rowerowych nie tylko. W tym materiale będę szukał roweru gravelowego dla Zbyszka. Napisał do mnie na fejście. On już wcześniej już szukałem dla niego roweru cross country. Oczywiście w opisie będzie link do tego filmu. Jeżeli też macie jakby taką zagwozdkę, że nie wiecie, co kupić, zastanawiacie się, o co w tym wszystkim chodzi, to też możecie do mnie napisać, czy to na maila. Zapraszam, jakby mail jest w opisie. Piszcie śmiało, z chęcią wam coś doradzę, pomogę. Dzisiaj Zbyszek też stwierdził, że chciałby coś mieć jeszcze drugi rower. Wiadomo, najlepiej mieć dwa rowery, jeden terenowy, drugi nie. Od razu zacznę może od parametrów, jakie Zbyszek chciałby, żeby ten rower miał. Więc tak, osie przelotowe. Mylnie przez niektórych nazywane osiami sztywnymi, ale to są osie przelotowe, bo tak możecie sobie sprawdzić w słowniku. Przetłumaczyć z angielskiego na polski i wyjdzie wam właśnie osie przelotowe. Teraz tak, hamulce tarczowe hydrauliczne, napęd 1x11 lub 1x12. No, możliwość jakby operowania oponami szosowymi gravelowymi, przerzutka tylna ze sprzęgłem, korba ze zintegrowaną osią suportu. No i tak budżet jest tak powiedzmy no, do 7000, no wiadomo, że lepiej, żeby było trochę mniej, żeby można było coś tam jeszcze dokupić, jakieś tam akcesoria, licznik i tak dalej, i bidon. Tak, zacznę od takiego roweru, który wysłał mi w ogóle Zbyszek. To jest Octane One Gridd 1. I teraz tak. Pierwsza sprawa. Już jeśli chodzi o hamulce, już widzę, że to są hamulce mechaniczne, tak? Więc to jest trochę przykro, nie? Bo miały być hamulce hydrauliczne, no ale dobra. No w porządku. Zobaczcie, ta rama jest strasznie podobna do tych crossów. Z czymś takim tutaj. Nie zdziwiłbym się, gdyby oni to kupowali od nich, ale to może nie w sumie, bo tu jest takie coś, takie SC Floresy, wygina, takie wygięcie. To na pewno jakoś tam pracuje, powiedzmy. No ale dobra. Okej, więc jeśli chodzi o hamulce tarczowe, to jeśli chodzi o hamulce hydrauliczne, to odpada, niestety. Ale dalej. Rama karbonowa, rama aluminiowa przystosowana pod oś przelotową w porządku. Widelec karbonowy bardzo dobrze. No i to wszystko jest karbonowy góra, karbonowy dół, świetnie. Przystosowane pod osie przelotowe. O, i tu są te fajne stery typu tarpet, bardzo dobrze. Tu ogólnie widzę, że jest praktycznie cały osprzęt od SRAM Apex. To jest ogólnie fajnie, bo to jest dosyć dobry osprzęt. Znaczy, no, może nie cały, no widzę jakiś łańcuch, jakiś inny jest.
No ale generalnie przewaga jest tego Apexa. O, i zobaczcie, przerzutka tylna SRAM Apex 11 SP. Ja patrzyłem sobie w internecie, ta przerzutka ma ten sprzęgło, więc to mamy. Ten warunek mamy. No i on ma 11 biegów, tak jak właśnie Zbyszek chciał. Tyle miał mieć. Doskonale. No i ta korba. Słuchajcie, ja sobie też spojrzałem do internetu, ona też ma... To jest korba ze zintegrowaną osią suportu, zresztą nawet tutaj widać. O, zobaczcie, jak jest taki otwór w środku, to na bank jest... To nie jest suport na kwadrat, na 100%. No, to musi być właśnie korba ze zintegrowaną osią suportu. No i to jest jak najbardziej fajne. Ja też o tym mówiłem w tym drugim filmie, o tym cross country dla Zbyszka, dlaczego to jest fajne, a dlaczego nie. No dobra, więc tak. Zaczynamy od tego roweru. Ma prawie wszystko. Prawie, no oczywiście cena jest tam 5,5 tysiąca, no to oczywiście też spełnia ten nasz warunek. I to jest prawie wszystko oprócz hamulców, prawie wszystko oprócz hamulców hydraulicznych, to prawie wszystko jest. A i jeśli chodzi o opony, to jest tutaj 40, 700 na 40 to jest taki typowy jakby rozmiar opon szosowych, nazwijmy to tak, to kiedyś były w ogóle opony szosowe, zresztą nadal są. I to właśnie można bardzo łatwo zmienić tą oponę na oponę szosową, tak? Bez tam żadnego problemu. No. Także to też jest ok. Cena też jest ok, jest poniżej 7000, tak jeszcze by zostało trochę. No, tylko no niestety no nie ma tych hamulców hydraulicznych. Albo stety, jak to woli. No i co, ogólnie ten rower jest w porządku, ma też trochę tych koszy na bidon. Tu ma jakieś nawet chyba z tego co widzę, o, tu jest jakieś zapięcie na ewentualnie jakby ktoś chciał, na jakąś tam sakwę, żeby sobie gdzieś pojechać. Tu chyba też coś jest, tu w tym miejscu, jakieś mocowanie pod sakwę, no nie ma pewności, ale tak mi się wydaje. No i to jest oczywiście jak najbardziej na plus. No, bardzo fajny, bardzo fajny rowerek. I tak, przełożenie, zobaczcie, on jeszcze tylko powiem dwa słowa o tym przełożeniu. Korba, gdzie jest ta korba? Korba ma 40 zębów, stół jest 11 do 42, więc poniżej jednego przełożenia, więc jest takie dosyć miękkie, bardzo fajne, bardzo przyjemne na takie podjazdy, no powiedzmy na taki młynek. Także spoko, nie? Dobra. Ok, idziemy dalej. No teraz tak, tu mamy troszeczkę drożej. 5600. I to jest, słuchajcie, Specialized. No ogólnie Specializedy to jest taka droga marka. W sumie nie, tak naprawdę nie wiem czemu, może tak się cenią. Nie wiem, ani on nie jest ze złota, ani ze srebra. Taka wiecie, taka trochę marka premium, tylko no po to, że jak ktoś lubi dużo zapłacić, to jest właśnie rower dla nich, nie? Ale generalnie To jest, wiecie, to aluminium to jest aluminium, tak? Ja tam się nie doszukiwał jakichś tam cudownych rozwiązań rodem z Formuły 1, że on tutaj będzie lepszy, coś tamtego, bo to jest Ferrari, a nie powiedzmy, a nie, nie wiem, a nie BMW, nie? Więc ja bym się tu nie doszukiwał jakichś, nie dopisywał jakiejś tam ideologii. No, jeżeli komuś się podoba, to spoko, nie? To jak najbardziej. No, mi też się podoba, wiadomo, ładny rower, schludny. No ale dobra, wracając do naszych parametrów. Więc tak, osie przelotowe, już widzę, że są osie przelotowe, to spoko. Hamulce hydrauliczne, no niestety ja też tu widzę, że linka wystaje, tak jak byk. Tutaj wystaje linka, więc jest lipa, dokładnie taka sama bajera jak w tamtym poprzednim rowerze. Dalej, napęd 11. Zobaczmy, jaki to jest napęd. No zobaczcie, o losie. Tu jest tylko, słuchajcie, tu jest tylko 8 biegów, no ludzie. Tutaj, zobaczcie, ten rower był kilkaset złotych taniej i miał 11 biegów, nie? A ten ma 8, ludzie, no to jest w ogóle jakiś żart, jakaś pomyłka po prostu, tak? No sorry. No, dobra, <laughs> przemilczę to. Przerzutka, tylna przerzutka ze sprzęgłem. To jest tylna przerzutka Claris. Ja nie sądzę, żeby ona miała sprzęgło, bo to jest taka typowo szosowa przerzutka. Znaczy mówię, ja nie mówię, że to jest najważniejsza rzecz na świecie, bo ja mam cały czas, już od wielu, wielu lat mam i w rowerze szosowym, i w rowerze takim górskim, powiedzmy, mam przerzutki bez sprzęgieł i żyję, tak? I to w ogóle da się spokojnie na tym jeżdżę. No ale okej, jak ktoś chce, w porządku, nie ma problemu, tak? No ale tylko po prostu mówię, że no tutaj też nie ma tego parametru spełnionego, nie ma tego sprzęgła. Sorry, sorry winę tu. No, jeśli chodzi o korbę, to na pewno jest zintegrowaną osią suportu, ale powiem wam szczerze, że to jest taka, wiecie, najpodlejsza... Co jest? To jest taka najpodlejsza korba od Shimano, jeśli chodzi o takie rzeczy szosowe, nie? O, może tak bym powiedział. No bo ten, no, bo to nie jest ani Tiagra, ani Sora, tylko to jest Claris i to na taki jeszcze biedny Claris, bo tam jeszcze był taki drugi z podpisem, nie? Ale ten jest taki trochę biedniejszy, więc nawet nie wiem w sumie, czy to w ogóle jest Claris, tylko czy to jest taka powiedziana tak na wyrost, to jest po prostu jakaś tam Shimano najtańsza. Ja wcale nie mówię, że ona jest zła, tylko po prostu mówię szczerze, że no to się po prostu nie umywa do tego Apexa, nie? Do tego tutaj, co jest, o. Do tego SRAM Apexa się po prostu nie umywa, tak? Ten Claris. Także no sorry, sorry Gregory, tak? Na szczęście, słuchajcie, na szczęście on ma karbonowy widelec, chociaż tutaj się ten, jakby zachował twarz, dobra. Ale mówię, jak ktoś lubi takie rowery, czemu nie? Pewnie, że tak. No ja osobiście, mi tam moim zdaniem jest taki trochę słaby, nie? Słaby, ma słabe te parametry.
No, cena oczywiście jest tam poniżej tych 7000, w porządku. Także następny kandydat. Szczególnie te rowery są tak jakby w takim porządku narastającym, są coraz droższe, nie? I tu znowu wracamy, słuchajcie, znowu wracam do punktu wyjścia, ja też prawie co drugim filmie na temat graveli to mam jakiegoś crossa, tak? Bo naprawdę, powiem szczerze, że to jest taki wdzięczny rower do filmów, do jakichś materiałów. To taki fajny punkt odniesienia, że można sobie porównać, zobaczyć i tak dalej, co i jak. No i dobra, lecimy z tematem. Tutaj może tak dobrze nie widać tego, ale ja to tak jeszcze zobaczyłem sobie na tych zdjęciach. I słuchajcie, tutaj jest na pewno, tu jest na bank oś przelotowa, tak? Ja to po prostu widzę, od razu to widzę tutaj, że to jest oś przelotowa i że to chyba nawet w opisie jest to gdzieś tam napisane. Zobaczymy, czy jest. Tak trochę ten, nieładnie napisane. Nie, nie będzie, raczej nie będzie napisane. Nie. Nie ma nigdzie to wprost napisane, ale ja po prostu to już widzę z tego zdjęcia, że to jest oś przelotowa, no i spoko, nie? Dobra, i słuchajcie, dalej. Hamulce hydrauliczne, no proszę, wreszcie są hamulce hydrauliczne, proszę bardzo, jak byk. Tu nie ma, żadna linka nie wystaje. Tu jest normalnie wężyk z płynem, tu jest po prostu hamulec hydrauliczny. Dokładnie taka sama bajera jest z przodu, tak? O, gdyby to był hamulec mechaniczny, to byłoby taka siup, tu taka linka i tu by jeszcze dyndała ta linka, tak? A tu w ogóle nic już nie wystaje, więc to jest po prostu, jestem na 1000% pewien, że to jest hamulec hydrauliczny, no. No i zobaczcie, no i to właśnie o to chodzi, tak, żeby był hamulec hydrauliczny, a nie jakiś tam mechaniczny, powiedzmy. Dalej. Przyrzutka ze sprzęgłem. Tutaj, tu wszystko generalnie, wszystko jest na tym Apexie, na tym SRAM Apexie. Ja wam powiem szczerze, że ja osobiście, gdybym miał wybierać z tego Shimano GRX-a czy SRAM Apexa, to mimo wszystko wziąłbym SRAM Apexa, bo powiem szczerze, że ja bardziej preferuję, znaczy ogólnie, powiem tak, Shimano jest fajne, ale jak się go porównuje z jakimiś tam chińskimi zamiennikami albo nie wiem, z jakimiś rowerami marketowymi, tak, no to po prostu on miażdży konkurencję. Ale te wszystkie właśnie inne, takie już, takie bardziej, nazwijmy to premium osprzęty w stylu SRAM, w stylu Campagnolo, no to jednak troszeczkę jest, moim przynajmniej zdaniem, jest jakby półkę wyżej, tak? Więc tu jak najbardziej na plus. No i tu generalnie jest wszystko praktycznie od tego SRAMa. Przódka, przód, przódka, tu, a przódki przodu nawet nie ma, spoko. No. No i tu oczywiście jest 11 biegów, tyle co ma być. Przełożenie też jest takie właśnie, że jest takie jak było w tym Octane pierwszym. No. Jak najbardziej na plus. No co jeszcze mogę o tym rowerze powiedzieć? No to wiadomo, jak cross, to miliard będzie tych, miliard punktów zaczepienia na jakieś tam bagażniki. O, proszę bardzo, tu chociażby tutaj.
Co jeszcze? Miliard koszyków na bidon. O, tu jeden, tu drugie, tu trzecie. Tu jest nawet czwarte. Chociaż niektórzy mówią, że to jest jakby do takiej sakiewki. No okej, ja uważam, żebym tu założył koszyk na bidon, ale spoko. No i na pewno, o i już widzę, no tutaj jest miejsce na następny bagażnik, tak jakby było jeszcze mało tego wszystkiego, nie? Jakby jeszcze komuś było mało, wiecie. Jakby ktoś chciał jechać do Mongolii, to może sobie mieć ten, może wziąć taki rower, być obwieszonym tym rowerem i nim jechać. No, jeśli chodzi o opony, to też oczywiście to jest ten sam standard. Zaraz, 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 gdzie to było? Opony, opony. O, proszę bardzo, opony 700 na 37. To jest dokładnie ten sam standard i to każdy z tych rowerów ma, bo to jest taki standard na gravelach, to jest 700 mm i to można spokojnie założyć oponę taką szosową, powiedzmy, nie wiem, jakąś tam 28 mm, czy tam 30 mm. No, ja wszystkim polecam 28 mm, ja też jakby ludziom zakładam, jak ktoś do mnie przyjeżdża, to ja zawsze im polecam, zawsze im zakładam i też już parę filmów na ten temat zrobiłem, także też rzucę tą oczywiście oponę w opisie, link do tej opony. No, także ten rower spełnia wszystkie warunki i też oczywiście mieści się w cenie, bo on kosztuje, gdzie jest cena? O, on kosztuje 5999, więc też jest poniżej 7000 spokojnie. Wszystkie warunki spełnia, więc jak najbardziej z czystym sumieniem mogę go polecić, tak? Powiem wam szczerze, że nie wiem, gdybym kupował gravela, może nawet takiego sobie wziął, może. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Dobra, dalej. Następny rower, tu też Zbyszek wcześniej tego cross country kupił sobie Gianta, więc może mu się spodobał ten Giant, może też chciałby mieć drugi rower Giant od Gianta. No, więc tak, tutaj jest właśnie gravelowy Giant, no on jest troszeczkę droższy, ale dalej się mieści w naszym budżecie, bo to jest 6800, tak? Bardzo fajnie, bardzo się cieszę. I słuchajcie, i co? I lecimy po kolei, więc tak, po pierwsze, już widzę, że ma hamulce hydrauliczne. To jest oczywiście na plus, tak? Już widzę, że ma osie przelotowe, to też jest na plus, powiedzmy. Jakby ma ten kolejny warunek jest spełniony. Teraz tak, to jest taka korba od FSA, ja patrzymy w internecie, ona też jest jakby, ma zintegrowaną oś suportu, więc to też jest kolejny jakby warunek, który spełniamy, mamy spełniony. Dalej, ale tu widzę, że jest już to dwa biegi, tak? No nie wiem, co kto woli, tak? Czy lepiej mieć jeden bieg, czy lepiej mieć dwa biegi? Powiem szczerze, że ja osobiście wolę mieć dwa biegi, ale to mówię, każdy może coś dla siebie wybrać, tak? Bo w sumie jak się tak jeździ, bo tak Zbyszek powiedział, że tak bardziej chciałby po jakichś tam ścieżkach rowerowych pojeździć, po jakichś tam ulicach, może do jakiegoś lasu wyskoczyć, na jakiś ubity dukt. Więc tak powiem wam szczerze, że moim zdaniem lepiej się jakby sprawuje na takich mniej wymagających że tak powiem, warunkach, takich mniej dynamicznych, o może tak. To lepiej, moim zdaniem lepiej mieć dwa rzędy z przodu, ale to mówię, każdy sobie może kupić co chce, to nie, jakby nic nie narzucam. No ale dobra, więc tak, i tu ogólnie wszystko jest, tu jest coś, tu już osprzęt od Shimano, przódka tylnia GRX 400 i moim zdaniem on ma sprzęgło, chociaż nie dam sobie ręki uciąć, bo powiem szczerze, nie sprawdzałem tego, ale wydaje mi się, że ma, bo to właśnie GRX z tego słyną, że mają raczej te sprzęgła. Przódka przednia, no tutaj wrzucili jakąś tam Tiagrę, tak? Nie wiem, czy żałowali tego GRX-a, czy w ogóle nie ma. Ciężko powiedzieć. O, zobaczcie, i on ma 10 biegów, tak? No ma troszeczkę mniej, no ale też z przodu ma dwa biegi, więc to też jakby rekompensuje. Przełożenie pewnie tutaj będzie takie bardziej, bym powiedział, zaraz zobaczmy, żeby tu nie być gołosłownym. Gdzie jest ta kaseta? Przepraszam. Korba, gdzie jest ta korba? Kaseta mam. O, korba. 32 na 48, czyli to też jest poniżej jedności. No, tylko tutaj jest 48 na ten najwyższy bieg, 40 na 11, to jest dużo więcej niż te 40 na 11, to jest naprawdę kolosalna różnica, to jest powiedzmy, oczywiście nie wiem, jak jest dobre warunki, czy tam, nie wiem, nie wieje wiatr w twarz czy coś, no to jest 10 km na godzinę jeszcze więcej, tak, na takim przełożeniu. Więc no, będzie na pewno będzie szybszy na tych ulicach, tak, i jeszcze szczególnie jak się założy te opony szosowe, to na pewno ten rower będzie szybszy niż te wszystkie niż te pozostałe rowery, które mają, no ten też jeszcze ma dwa biegi z przodu, ale na pewno będzie szybszy niż ten Cross i na pewno będzie szybszy niż ten Octane. No. No ale no mówię, ma dwa biegi, no nie każdemu to pasuje, także tak to wygląda. No jest ostro to od Shimano. Więc tak, generalnie tu wszystkie, no i znowu jeśli chodzi o tą, to sama bajera, dokładnie o te opony ma, znowu też jest 700, czyli dokładnie ten sam rozmiar, jakby średnica koła jest, obręczy, więc też można założyć spokojnie te moim zdaniem najfajniejsze opony, które nie są jakieś tam specjalnie drogie i można to zrobić, tak, bez problemu. No i cena też tu się tam powiedzmy, że mieści w budżecie, jest niecałe 7000, no już jest trochę droższy, ale no cóż, coś za coś, tak. Oczywiście jest widelec w pełni z włókna węglowego, jest też rura sterowa typu tarpet. O, to jest ciekawe, bo zobaczcie, jest jeden, o, jakiś śmieszny rozmiar, bo tu zazwyczaj jest 1,1 cala i 1,5 cala, a tutaj jest 1 1/4 cala, to takie trochę dziwne, tak? To już tak poszli pod prąd, można powiedzieć, tak? To jest tak w ogóle bardzo nietypowe rozwiązanie, bardzo nietypowa widelec i tutaj główka ramy, tak?
No ale okej, no to jest, jak dla mnie to jest oczywiście, dla mnie osobiście to jest minus, bo w razie czego na pewno będzie trudniej jakby jakąś część zamienną dobrać, czy nawet dokupić, gdyby nie daj Boże coś się stało, ten widelec gdyby strzelił czy coś, no, to jest oczywiście nie zdarza się codziennie, ale gdyby nawet coś się stało, to znacznie trudniej będzie go dokupić, tak, ten widelec. A tutaj w tym Crossie, proszę bardzo, gdzieś tu jest napisane. Nie, oni to chyba nie napisali, ale ja pamiętam gdzieś tam na stronie Krossa czytałem na ten temat, że tu jest właśnie ten 1,8 cala oraz 1,5 cala, tak? To jest ten taki typowy tarpet w tym Specializedzie. O, też nie napisali, no co za ciule. To w ogóle nie wiem, co tu jest. Możliwe, że to nawet jest ten taki klasyczny. Może pokażę od przodu, nie wiem. Powiem szczerze, że tu możliwe, że jest w ogóle klasyczne stery 1,8 cala, że jest i na górze, i na dole ten sam rozmiar. Okej, w porządku. Znaczy, ja mówię, ja mam takie, wszystkie moje rowery, jakie mam, to są właśnie z takim rozwiązaniem, tak? Tylko że ja mam trochę starsze te rowery, to oczywiście jest mega fajne, tak? Tylko no to już jest jakby trochę starsza technologia, tak? No a ten na pewno ma, bo tu widziałem, że było napisane. Było czy nie było? Zobaczymy. Tak, o, proszę bardzo, to jest właśnie typowy rozmiar. 1,8 cala i 1,5 cala, tak? No. No więc tak to wygląda. A, zobaczcie, i jeszcze tutaj, bo to jest taka strona Green Bike, tak? Tutaj można sobie tam poszukać różnych rowerów. To taka ciekawa wyszukiwarka. No ale i tak udało mi się na Allegro znaleźć ten rower. Zobaczcie, tu jest za 5600, a na Allegro udało mi się znaleźć za 5200, tak? Więc jest troszeczkę tańszy. Te pozostałe rowery też tam u nich znalazłem, tylko powiedzmy, że są w podobnej, prawie niemalże identycznej cenie, albo na przykład jest mniej rozmiaru do wyboru, tak, więc niż na Allegro, tak, więc ja osobiście bym brał z Allegro, że tu na Allegro nie płaci się raczej za przesyłkę, tak, a tam to na pewno się coś tam trzeba dołożyć do tego. No nawet jeżeli, zobaczcie, o tutaj, nawet jeżeli nie ma, koleś nie jest w smarcie, to i tak jest, o, zobaczcie, gdzie to jest napisane, o, dostawa za darmo, tak, mimo wszystko on tak jakby tak on jakby tak deklaruje ten koleżka, nie? Jeżeli potrzebujecie pomocy z takim doborem roweru, czy tam, nie wiem, macie jakąś zagwozdkę, jak coś naprawić, to piszcie do mnie śmiało, ja wam chętnie pomogę. Jeżeli jesteście z Warszawy, to oczywiście mogę wam też ten rower ogarnąć, tak, jakby robię to za free, tylko ewentualnie jakby trzeba jakieś części dokupować, no to niestety części są po waszej stronie, bo to jakby już ja nie będę dokładać do interesu. No, ale generalnie zachęcam do zostawienia lajka pod filmem, napiszcie jakiś komentarz, który wam się rower z tych wszystkich najbardziej podobał. No i oczywiście proszę o nakarmienie wygłodniały algorytm poprzez subskrypcję mego kanału. Zapraszam.